Witam was, tutaj Modek, a to pierwszy odcinek z CombatArms. Jak będziemy lamić, tak. E, Tutaj jesteśmy już na mapce Oil, Oil Rig. Tak, tak, tak. Oil, Oil Rig. I się przygotujemy do starcia. O kurde. Wysadzili nas. Mało ważne. Te odcinki będą dziesięciominutowe. Spierdolać. I żul kropka p l i wryja. Dobre staty, jak dwa na cztery na razie. Także broni nie mamy. Już nie stać nas. O shit. Tutaj mają takie rangi, ja mam taką słabą, no to nie dziwcie się. Miałem taką pro rangę, ale no z... nie wiem. Może będę grał na tamtej. O lol. Dobra. Trochę nie ogarę jestem. Jeśli byłoby coś za głośno, to w następnym odcinku to poprawię. Jum. Spierdzielają. Tak. Oż. W mordę. Miałem dwie asysty. Yeah. A, teraz bym mu headshota walnął. Ja tak dobry jestem jak na taką rangę i na, tą, na taką broń. Bo ja dobrze gram. Może tego nie widać, ale jestem pro. Poza filmikami. Oh shit. <laughs> Widzieliście to? Ach. Dobra, walić.
Oj, od razu lepiej. Uuu. Oż. Pokonałbym, tylko z dwóch stron mnie wzięli. Ej, dobra, bo ja nie wiem, ile ten odcinek już trwa, tak? My już będziemy kończyć. Yy, czołem.